Pięciokrotny wzrost opłat za energię elektryczną w Polsce. Rząd PiS szykuje na Polaków pułapkę. Szanowni Państwo, pan Jarosław Kaczyński ogłosił plan radykalnego obniżenia zużycia prądu elektrycznego w Polsce. I za te radykalne obniżenie zużycia prądu mamy zapłacić my. Naszymi pieniędzmi, z naszych portfeli i z naszych kieszeni. Nie zapłaci za to rząd PiS, nie zapłacą eurokraci, nie zapłacą klimatyści, nie zapłacą wszyscy ci, którzy nas przez ostatnie lata namawiali do odchodzenia od naturalnych źródeł energii. Odchodzenia od ropy naftowej, węgla kamiennego, gazu czy drewna. Szanowni Państwo, jak ma to radykalne obniżenie zużycia energii elektrycznej wyglądać? Poprzez radykalne zwiększenie kosztów zużycia energii elektrycznej. Koszt zużycia energii elektrycznej urośnie pięciokrotnie, jeżeli plany rządu PiS wejdą w życie. Pan Jarosław Kaczyński zapowiedział, że po przekroczeniu przez gospodarstwo domowe 2 MWh zużycia prądu elektrycznego w skali roku, a chcę Państwu powiedzieć, że przeciętne zużycie w Polsce przez gospodarstwo domowe prądu wynosi 4,2 MWh rocznie, czyli mniej niż połowa przeciętnego zużycia energii. Wszystko to, co będzie powyżej tego zużycia, będzie obłożone stawką pięciokrotnie większą niż do tej pory. Skaczemy z 40 groszy za kilowatogodzinę do 2 złotych, szanowni Państwo, za kilowatogodzinę. Koniec, szanowni Państwo, z samochodami elektrycznymi, które byłyby ładowane w domu, do których były dopłacane pieniądze z naszych podatków, z naszych kieszeni, ponieważ użytkowanie takich samochodów ładowanych w domu nie będzie opłacalne. Koniec z pompami ciepła, które zużywają 6-6,5 MWh rocznie, a co do których również były w ostatnim czasie bardzo duże dopłaty, również oczywiście z naszych kieszeni, i w całej Polsce ludzie masowo wymieniali piece węglowe, gazowe, każde inne na pompy ciepła, ponieważ było to jedyne opłacalne źródło energii. I już opłacalnym być przestanie.
Koniec, szanowni państwo, z oświetleniem domów jednorodzinnych na zewnątrz i z wszystkimi innymi wygodami, do których byliśmy w ostatnim czasie przyzwyczajeni. Rząd PiS oszalał, szanowni państwo. Jarosław Kaczyński oszalał. Dzieje się dokładnie to, co my jako Konfederacja mówiliśmy już od co najmniej 2 lat. Zgoda premiera Morawieckiego na pakiet klimatyczny. Zgoda na Fit for 55. Zgoda na całe to szaleństwo energetyczne Unii Europejskiej. Zgoda na ideologię klimatyzmu. Mało tego, Konfederacja była jedynym ugrupowaniem w polskim Sejmie, który nie głosował za natychmiastowym zaprzestaniem importu węgla z Rosji. Ze względu na to, że my wiedzieliśmy, czym to grozi i co to spowoduje. Spowoduje to nędzę Polaków, nędzę i ubóstwo energetyczne, szanowni państwo. Małe dzieci, starsi ludzie będą marznąć w swoich domach, ponieważ takie widzimisię ma pan premier Morawiecki, który bardziej dba o to, aby przypodobać się decydentom europejskim, niż o to, aby zadbać o zdrowie i życie i interes przede wszystkim nas wszystkich Polaków. Szanowni Państwo, w tej chwili jesteśmy już w takiej sytuacji, że chyba nie ma wyjścia. Jako Konfederacja będziemy bardzo silnie przeciwko temu protestować. Zrobimy wszystko, aby te chore przepisy nie weszły w życie. A ja namawiam was wszystkich do tego, abyśmy się wzajemnie dzielili tymi informacjami. Abyśmy je przekazywali swoim sąsiadom, rodzinie, znajomym. Ponieważ tylko nasz wielki opór może spowodować, że plany rządu Morawieckiego, plany Jarosława Kaczyńskiego, plany eurokratów, plany globalistów nie wejdą w życie. Oni się boją, szanowni państwo, że my przestaniemy się bać, a tego nie możemy zrobić. Dziękuję bardzo.